Wziąłeś go pokornie na swoje ramiona, ale z wielkim bólem, z wielkim upokorzeniem. Ciężar ogromnej belki był nie do zniesienia. Jednak Ty niosłeś go dzielnie, robiąc to dla tych, których kochasz, i nie poddałeś się. Poniżony, cierpiący, szedłeś, bo wiedziałeś, że niesiesz na sobie nasze słabości, nas samych.
Wiele razy bywa tak, że krzyż na swoich ramionach niesiemy od najmłodszych lat. Towarzyszy nam każdego dnia, w każdym momencie. Zaczynając od sytuacji, z którymi radzimy sobie szybko, aż po takie, z których nie widzimy wyjścia. Przemoc domowa, strata najlepszego przyjaciela. W takich chwilach wątpimy we wszystko. Jezus szedł dzielnie, pokazując nam idealną postawę do radzenia sobie z sytuacjami bez wyjścia. Nasz krzyż to nasze problemy. Bóg nigdy nie zostawi nas samych w tej wędrówce. Będzie szedł tuż obok, jako nasza podpora. Ojcze, przebacz mi chwile, w których byłem zły za to, że nie wszystko idzie po mojej myśli, za brak zaufania w Twój plan Boży. Naucz mnie brać krzyż w ramiona mego życia i zno- znosić to cierpienie razem z Tobą.